Czy jakość Twoich zdjęć jest niezadowalająca? Ciągle coś nie tak. Niedoświetlone, nieostre, rozmazane i odbiegają od tego, co widzisz u innych? Prawdopodobnie dlatego, że popełniasz co najmniej jeden z tych błędów. Pokażę Ci w dziesięciu punktach, jak robić technicznie lepsze zdjęcia. Migawka. Lamelki migawki bądź jej listki są elementem równie ważnym co przysłona w obiektywie, gdyż odpowiadają za regulowanie ilości światła, która dociera finalnie do komory aparatu. Generalnie mamy dwa rodzaje migawek, centralna i szczelinowa, i ważne jest, aby działały poprawnie, czyli były odpowiednio wyregulowane. Jeżeli chcemy naświetlić klatkę przez jedną sekundę, to ma naświetlać przez jedną sekundę, a nie pół lub dwie sekundy. Jak naprawić rozregulowaną migawkę? Otóż macie w sumie tylko dwie opcje. Albo oddać do profesjonalnego serwisu, albo zrobić to samemu. Więc w sumie macie tylko jedną opcję, ale to zależy oczywiście od aparatu. Jak sprawdzić, czy moja migawka działa poprawnie? Za pomocą specjalnego przyrządu? Na słuch, oko? A może wykonać film testowy? Tylko jak? Do tego będzie potrzebny sprawny światłomierz. Wykonujesz serię klatek, najlepiej z szarą kartą, na zero E V, minus jeden i plus jeden E V, minus dwa i plus dwa E V, minus trzy i plus trzy E V. To da nam już jakiś feedback. Światłomierz. Kolejnym bardzo ważnym elementem jest poprawna ekspozycja. Mamy cztery opcje, jeżeli chodzi o pomiar światła. Na oko, czyli słoneczna szesnastka, telefonem za pomocą aplikacji, za pomocą aparatu i wbudowanego w nim światłomierza, bądź zewnętrznym światłomierzem. Super, masz światłomierz. Ale czy wiesz, jak go używać? Czym się różni pomiar światła odbitego a padającego? Średnia szarość? osiemnaście procent, piąta strefa, system strefowy? No właśnie, to weź teraz swój telefon, podejdź do białej ściany i zrób jej zdjęcie. I co? Wyszła szara? No właśnie, dlatego że wszystkie światłomierze dążą do ekspozycji na średnią szarość, która oscyluje w okolicach osiemnastu procent, w zależności od światłomierza. Warto przypomnieć sobie również, że w aparatach zazwyczaj mamy do wyboru rodzaj pomiaru światła, na przykład punktowy skupiony, czy centralnie ważony uśredniony i tak dalej. Wszystko zależy od sceny, jaką mamy przed sobą i jak chcemy to naświetlić. Matówka. Upewnij się, że Twoja matówka jest odpowiednio usytuowana. W innym wypadku to, co widzisz na matówce ostre, na filmie już ostre nie będzie. Ponownie możesz wykonać test na jednej z klatek, samą odległość, w jakiej znajduje się obiekt od płaszczyzny filmu. No ale co z tego, skoro i tak muszę dokończyć film i wywołać, i zeskanować, i ewentualnie zmarnować resztę rolki. Racja. Dlatego też powinieneś zrobić wszystko to samo co wyżej, tylko bez filmu. Ustawiasz ostrość na obiekt za pomocą matówki, otwierasz komórę filmu, ustawiasz czas na bulb i w trakcie otwarcia migawki przykładasz w miejsce filmu drugą matówkę i pod lupą oceniasz ostrość. Jeżeli obraz jest nieostry, to prawdopodobnie Twoja matówka wymaga regulacji. Takie piekiełko przechodziłem z gąbkami pod matówką w bronice S dwa A, więc wiem, o czym mówię.
Komora aparatu. Skoro już otworzyliśmy klapę od aparatu i jesteśmy w środku, porozmawiajmy sobie o komorze filmu, a dokładnie jej szczelności i czystości. Nasza komora filmowa to szczelnie zaprojektowane pudełko, do którego nie może dostać się ani jeden foton poza momentem, kiedy my o tym decydujemy. Sprawdź swoje gąbki. Często z wiekiem wykruszają się. Bardzo łatwo je wymienić. Podskocz do lokalnego sklepu plastycznego, kup mikrogumę, taśmę dwustronną i voilà, właśnie uszczelniłeś swój aparat lub kasetę. Druga sprawa to czystość. Każdy jeden paproch, puszek, okruszek znajdujący się w komorze aparatu staje się potencjalnym winowajcą wszelkich zabrudzeń, rys i kurzu. Pamiętaj, że film wychodzący z kasetki przebywa długą drogę w jedną i drugą stronę. Najmniejszy okruszek może spowodować, że twoje ujęcia życia będą miały zjawiskową rysę przez cały kadr. Szczególnie to się tyczy okolic ujścia kasetki, czy też płytki dociskowej w plecach aparatu oraz miejscu, w którym ten film jest dociskany. Optyka. Jak już o sprzątaniu mówimy, to przejdźmy sobie do elementów optycznych, przednia i tylna soczewka oraz lustro, jeżeli Twój aparat je posiada. Powinny być wolne od kurzu, paprochów, odcisków palców i wszystkiego, co może pogorszyć jakość renderowanego obrazka. Lustro nie ma wpływu na jakość naświetlanej klatki, ale ułatwia pracę. Próbowaliście kiedyś wyostrzyć obraz na matówce z złuszczonym lustrem w starcie B? Ja tak, nic przyjemnego. A co jeżeli mój problem zagnieździł się w środku? Grzybek, pajączek, paproszek? Radzę skonsultować to z zaufanym serwisem i zlecić to profesjonalistom. Ostatni raz jak w szkole średniej rozkręciłem Heliosa za pomocą jednego śrubokręta, to przez tydzień do szkoły nie chodziłem, bo niezłożony obiektyw nie dawał mi spokoju. True story. Chciałbym podziękować dotychczasowym subskrybentom za to, że jesteście. Do magicznego progu brakuje lekko ponad pięćset subów. Tworzenie treści na kanał pochłania spore ilości kawy i czasu. Oglądasz ten film za darmo. Nic cię to nie kosztuje. Dokładnie tak samo jak wciśnięcie guzika subskrybuj. Więc nie bądź jak inni i wciśnij ten magiczny guzik. Możesz też wesprzeć moją twórczość, stawiając mi wirtualną kawę. Łapkę w górę zostaw na końcu filmu, jeżeli ci się faktycznie spodoba. A jak chcesz dołożyć swoją cegiełkę, zostaw komentarz pod filmem. Skoro o filmach mowa, to przejdźmy do nich. Oczywiście tych fotograficznych. Film. Dobór odpowiedniego filmu nie jest łatwy dla początkujących. Naoglądają się w sieci pięknych skanów, a potem wywołują swój pierwszy film i czują rozczarowanie. Dlaczego? Bo to nie jest takie proste, na jakie wygląda. Po pierwsze, jaki to rodzaj filmu? Kolor czy czarno-biały? Jaka czułość, prędkość filmu? Do czego on zostanie użyty? Portret, akty, krajobraz, architektura, martwa natura, makro. Tak samo jak malarz musi wiedzieć, jakich farb użyć, aby osiągnąć założony efekt, na przykład ciepło, zimno, bardziej, mniej nasycone barwy, tak ty musisz wiedzieć, jaki film użyć do odpowiedniej sytuacji. Prosty przykład takiego Visiona V trzy pięćset T. Trzaskają na nim w dzień, mimo że jest zbalansowany pod światło żarowe. Albo ktoś używa tego samego box speed dla światła dziennego i sztucznego, a potem rozczarowanie, że film jest niedoświetlony. Wywoływanie.
Dlaczego uważam, że czarno-białe filmy powinniście wywoływać sami? Może dlatego, że większość fotografów wywołuje swoje rawy samemu. Rozumiem, że proces C czterdzieści jeden może stanowić problem, ale zimny proces dwadzieścia stopni? Możecie to zrobić w każdej kuchni, łazience, a nawet pokoju. O tym, jak to zrobić, odsyłam Was do mojego filmu, który wyświetli się Wam teraz u góry po prawej stronie. Jak już naprawdę nie masz jak, zawsze możesz je wysłać do jasnej ciemni. Każdorazowo podchodzimy do każdego filmu indywidualnie, analizując, jak rolka została naświetlona jeszcze przed procesem wywoływania. Jeżeli robisz to sam, to skup się na ulotce dołączonej przez producenta do filmu i przeanalizuj ją, jak powinieneś się obchodzić z filmem, jak go naświetlać i jak wołać. O tym między innymi mówię w filmie na temat filmów Ilforda, który widzicie teraz w prawym górnym rogu. Skanowanie. Podejrzewam, że większość niestety skanuje swoje negatywy, a nie robi odbitki. Masz dobry skaner? Gratuluję. Skanuj swoje negatywy i ciesz się ich jakością. Masz słaby skaner bądź nie masz skanera? Wykonaj poglądówki, stykówki, oglądnij negatyw na podświetlarce, oceń ich jakość. Wybierz się z wybraną klatką do sprawdzonego labu albo do jasnej ciemni i daj sobie ją zeskanować w możliwie największej rozdzielczości. No chyba że robisz tylko na Face'a i Instagrama, to pomiń ten punkt. Ostrość. Nie można oczywiście pominąć takich akcesoriów jak statyw i wężyk. W parze mogą nam podarować jeszcze ostrzejsze kadry, a jeżeli posiadasz opcję M L U, Mirror Lock Up, czyli wstępne podnoszenie lustra, to tyczy się oczywiście lustrzanek, to już w ogóle luksus. Wbrew pozorom czasami możecie nie zdawać sobie sprawy, jakie możliwości daje Wam Wasza optyka i film. Robiąc relatywnie na długich czasach, klapnięcie lustra, wciśnięcie spustu migawki wpływa na ruch aparatu, co może spowodować delikatne poruszenie, a co za tym idzie gorszą ostrość obrazu. Filtry fotograficzne. Dlaczego tak mało osób je używa? Przecież one dają nam niesamowite możliwości kontrolowania naświetlanego obrazu. W przypadku fotografii czarno-białej będą to filtry kolorowe, połówkowe oraz tak samo jak dla kolorowych filmów filtr polaryzacyjny, U V czy konwersyjny do zbalansowania temperatury na filmie. Weź wykonaj kolejny portret z filtrem niebieskim, żółtym, pomarańczowym lub czerwonym. Wykonaj kolejny krajobraz używając filtra czerwonego, polaryzacyjnego, połówkowego. To jest ten moment, w którym jesteś niejako zobowiązany do pozostawiania łapki w górę, skoro oglądasz to już tak długo, a odblokujesz pięć najważniejszych zasad najwyższej jakości technicznej każdej fotografii. pięć zasad najwyższej jakości technicznej zdjęcia. Poprawna ekspozycja, możliwie najlepsza optyka, odpowiednio dobrany film, poprawne wywołanie, zeskanowanie w maksymalnej rozdzielczości i gęstości optycznej, bądź wykonanie odbitki srebrowej. Jeżeli zadbasz o te pięć punktów, przeniesiesz jakość swoich fotografii na totalnie inny poziom. Na ekranie widzisz film, w którym opowiadam o tym, jak zacząć. Kliknij i dowiedz się, jak dobrze zacząć przygodę z analogiem. Ale zanim to zrobisz, napisz w komentarzu, co byś dodał do tych dziesięciu punktów, a może uda się zrobić drugi odcinek na ten temat.